Taki numer wszyscy znają.
Clean shirt, new shoes, and I don't know where I am going to. Silk suit, black tie, I don't need a reason why. They come running just as fast as they
Powiedzmy, że brakuje nam tu wokalu, albo odwrotnie, za dużo wokalu. Uruchamiamy program Ultimate Vocal Remover i wrzucamy tego wave'a do Ultimate Vocal Removera. I wybieramy tutaj sobie jakiś model. Mm, B, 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 B. No dobra. Wokal i podkład. Start processing. Trochę to potrwa. No dobra, trochę to trwało. Dwie minuty. Przyznam szczerze, że zdążyłem sobie zrobić kawę albo inny napój. Ale mam rozszyty ten utwór na wokal i podkład. Można rozszyć na cztery stemy. Na razie zajmiemy się tylko wokalem i podkładem. Ok. No to pyk. Zaimportujmy sobie te dwa ostatnie ślady. A tak, oczywiście na śladach. I co my tu mamy? Zamykam podkład i mamy ślad. Zamykam cały utwór i mamy ślady podkładu i wokalu. Czyli
Clean shirt, new shoes, and I don't know where I am going to. Silk suit, black tie, I don't need a reason why. They come running just as fast as they can. 'Cause every girl,
w sumie brzmi jak brzmiało.
clean shirt, new shoes, and I don't know where I am going to.
No ale komuś jest za dużo wokalu, komuś jest za mało wokalu.
Running just as fast as they can. 'Cause every girl crazy about a sharp ass man.
A może ktoś nie chce wokalu w ogóle.
Why? They come running just as fast as they can. 'Cause
Bardziej dokładna separacja na stemy w następnym odcinku. Dziękujemy.